Sprzedawca kapeluszy i małpy. Pewnego razu w małym miasteczku mieszkał Tomek, sprzedawca czapek. Robił różnego rodzaju czapki z różnych materiałów i sprzedawał je w pobliskich wioskach. Pieniądze ze sprzedaży czapek były jego jedynym dochodem. Nigdy nie narzekał, że tak mało zarabiał i bardzo starannie pracował. A po zaspokojeniu swoich podstawowych potrzeb kupował materiały na kolejne czapki. Tomek zarabiał i żył z dnia na dzień, dlatego nigdy nie mógł przestać pracować. Ale mimo swoich niewygód i małych dochodów, Tomek był szczęśliwym sprzedawcą czapek, ponieważ kochał to, co robił. Zawsze wpadał na coraz to nowsze pomysły, na nowe modele czapek. Był bardzo pomysłowy i tworząc, dawał z siebie wszystko. Nieco dalej od miasteczka Tomka był niewielki lasek. Był to piękny mały zagajnik z dużą ilością kwiatów i świeżymi owocami. Lasek był pośrodku drogi pomiędzy dwiema wsiami. Mieszkańcy musieli przez niego przechodzić, by przejść na drugą stronę. Chociaż lasek był bardzo ładny, była jedna rzecz, która przeszkadzała każdemu. Małpy z wielkiego, grubego drzewa. Nękały każdego przechodnia i kradły wszystko, co ludzie przenosili, idąc przez zagajnik. Mieszkańcy próbowali wszystkiego, by pozbyć się małp, ale w końcu się poddali, myśląc, że już w lesie tak musi być. Nie można wynieść zwierząt z lasu, to przecież ich dom. Małpy były bardzo psotną grupą. Kradły cokolwiek przechodnie nieśli ze sobą. Często też ich przedrzeźniały i głośno się z nich śmiały.
To moja parasolka! Oddajcie mi ją w tej chwili! O!
Ludzie robili co w ich mocy, ale wreszcie poddawali się, bo byli bezsilni. Kilka dni później Tomek poszedł do wioski, by sprzedać czapki. Niósł ze sobą wszelkie rodzaje czapek. Gładką jasną, kropki, paski. Nie było ani jednego wzoru czapki, którego Tomek nie miałby ze sobą w koszyku.
Czapki, czapki, czapki! Kup sobie ile chcesz, a i tak nie będziesz miał wystarczająco dużo. Czerwone, szare i niebieskie, kolor jaki chcesz, by wyglądać modnie.
Mieszkańcy wioski powychodzili z domów, gdy usłyszeli Tomka. Nigdy wcześniej nie widzieli tak pięknych czapek.
O, te czapki są naprawdę fajne. O, ale one miękkie. Są takie piękne.
Mamo, kupisz mi jedną? Są takie miękkie i nie mogę przestać ich dotykać. I to była prawda. Wiele z czapek Tomka było z jedwabiu. To był niecodzienny materiał na czapki, ale te były tak ładne i miękkie, że nikt nie mógł się oprzeć. Wielu ludzi kupiło od Tomka wiele czapek. Proponowali mu picie i jedzenie, ale odmawiał.
O, dziękuję bardzo, ale muszę już ruszać w drogę. Muszę iść również do sąsiedniej wioski. O, a nie musisz przypadkiem iść przez ten las, aby tam dotrzeć? Chyba nie mam wyjścia. No cóż, tylko zamknij dobrze swój koszyk, dobrze? Mieszkają tam psotne małpy, które kradną wszystko, co się tylko przenosi. O, naprawdę? Będę o tym pamiętał. Dziękuję za radę.
Tomek zabrał swoje pieniądze, które zarobił ze sprzedaży czapek i odszedł. Postanowił zwiedzić trochę wioskę, zanim przejdzie przez las na drugą stronę. Chodził po okolicy i podziwiał jej piękno.
Oj, ale jestem głodny. Powinienem był zjeść, jak mnie częstowali. Teraz nie mam czasu, żeby usiąść i zjeść. Muszę iść do drugiej wioski, by sprzedawać dalej. Nieważne. Kupię sobie coś do jedzenia i zjem po drodze w lesie.
Tomek bardzo dobrze wiedział, że musi sprzedać wszystkie czapki, by wystarczająco dużo zarobić. Po chwili wałęsania się w poszukiwaniu jedzenia, wreszcie znalazł stragan z pysznymi bułkami. Kupił sobie dwie i położył do koszyka. Tomek poszedł z powrotem przez całą wioskę, aż dotarł do lasu. Przez ten cały czas zdążył zapomnieć o małpach i radzie, jaką dostał od starszego człowieka. Szedł przez lasek, podziwiając rosnące piękne kwiaty i świeże owoce. Zerwał kilka owoców i zawinął je w materiał. Z daleka zauważył duże, grube drzewo.
O, to wygląda na wygodne miejsce na odpoczynek i jedzenie.
I Tomek podszedł do drzewa, usiadł pod nim i otworzył swój koszyk, by wyjąć bułki. Zjadł obie bułki, owoce i postanowił chwilę odpocząć, zanim wyruszy do następnej wioski. Tomek był tak zmęczony i śpiący, że zapomniał zamknąć koszyk.
Minęło kilka godzin, a Tomek nadal głęboko spał, gdy nagle coś usłyszał.
A? Co to za hałas? Kimkolwiek jesteś, ucisz się!
Ale hałas nie ustawał. Wreszcie Tomek otworzył oczy i rozejrzał się, ale nikogo nie było. I wtedy zajrzał do swojego koszyka. Tomek był wstrząśnięty.
Nie! Gdzie moje wszystkie czapki?
W koszyku była tylko jedna czapka. Tomek spanikował i zaczął płakać.
<laughs> Ktoś ukradł moje czapki. Co ja teraz zrobię?
Wtedy zdał sobie sprawę, że hałas nie ucichł. Gdy wreszcie spojrzał w górę
O nie, małpy! To one ukradły czapki.
i zobaczył, jak małpy siedzą na gałęziach, a każda z nich miała na głowie czapkę Tomka i wszystkie się z niego śmiały.
Nie, zapomniałem, co mówił mi ten starszy człowiek. I co ja teraz zrobię? Te czapki są jedynym źródłem mojego utrzymania. Jeśli nie odzyskam tych czapek, to nie będę miał pieniędzy na zakup nowego materiału na jutro. Co będę jadł? Jak będę zarabiał? O. Wy, małpy! Dawajcie moje czapki i to już! Dosyć! Schodźcie! Natychmiast! Uff.
Jak tylko małpy uderzyły stopami w gałęzie, na których siedziały, na ziemię spadły borówki. To dało Tomkowi do myślenia.
Zaraz. One mnie naśladują. <laughs> Haha! Przecież są małpami. Oczywiście, że mnie naśladują. Dobrze się bawią, patrząc, jak się denerwuję. A może użyję ich sztuczki przeciwko nim samym?
Tomek dramatycznie upadł na ziemię, by pokazać, jak bardzo jest sfrustrowany i że się poddał. Zaczął płakać, ciągle obserwując małpy poprzez powolne unoszenie głowy.
<laughs> O nie! Co ja teraz zrobię? Mam tylko tę jedną czapkę. O, chyba będę musiał się z tym pogodzić.
Tomek włożył czapkę na głowę i wstał. Wtedy spojrzał ze złością w górę.
Wy, małpy! Już ja kiedyś dam wam nauczkę.
Mówiąc to, zdjął czapkę ze swojej głowy i jednym szybkim ruchem cisnął nią z całej siły na ziemię. Naśladując Tomka ruchy, wszystkie małpy także rzuciły wszystkie czapki na ziemię.
Nie tracąc ani chwili czasu, Tomek zebrał wszystkie czapki, wepchał je do kosza i zamknął.
Haha, oj wy głupie małpy. Haha, dobrze, a teraz do widzenia.
I tak Tomek zdał sobie sprawę z tego, jak ważne jest, by zachowywać spokojną głowę w trudnych sytuacjach. Jeśli nie zauważyłby w swojej złości, jaką małpy miały słabość, nie odzyskałby wszystkich swoich czapek. Tomek wesoło gwizdał, wychodząc powoli z lasu. Sprzedał czapki w drugiej wiosce, zarobił pieniądze i wrócił do domu.